Szukasz miejsca, które łączy komfort życia w mieście z bliskością przyrody? Osiedle Pieszyce Ogrodowa to idealny wybór. Położone zaledwie pięć minut od Dzierżoniowa, oferuje pełną infrastrukturę, taką jak przedszkole, szkoła, opiekę zdrowotną i sklepy. Osiedle składa się z ośmiu domów jednorodzinnych w zabudowie bliźniaczej, wykonanych z najwyższej jakości materiałów. Domy są energooszczędne dzięki trzyszybowym oknom i dodatkowej warstwie ocieplenia. Fasadowe żaluzje zewnętrzne zapewniają prywatność i efektywność energetyczną. Pieszyce to raj dla miłośników przyrody. Bliskość Gór Sowich oferuje liczne szlaki turystyczne i rowerowe. Osiedle to idealne miejsce dla rodzin z dziećmi, które pragną łączyć spokój z dostępem do usług. Umów się na prezentację i przekonaj się o wyjątkowości osiedla. Możesz wskazać indywidualne zmiany w cenie. Skontaktuj się pod numerem telefonu sześćset jeden sto sześćdziesiąt pięć sześćset sześćdziesiąt pięć lub napisz na biuro małpa centro myślnik nieruchomości kropka p l. Zapraszamy.